Przebieg na prawą stronę, Rutkowski! I jest trafienie Wojciecha Rutkowskiego, więc najskuteczniejszy w zeszłym sezonie.
Gospodarzy, autorem trafienia grający z numerem 22 Wojciech.
A teraz otwiera wynik tego pojedynku na korzyść drużyny z Torunia Wojciech Rutkowski. Kilka lat w Grunwaldzie, a teraz świetnie, Bosacki przed szansą. Znów uderzenie. Znakomity turniej Hockey Nations w Gnieźnie. A teraz Torunianie, Sobczak! Zdołał jeszcze trącić tę piłkę Filip Sobczak i gdyby nie ta jego reakcja, gdyby nie ten jego spryt, to nie byłoby tej bramki dla Toruniani. Tak jak znakomicie zaczęli pierwsze 15 minut zawodnicy Pomorzanina, tak i drugie 15 minut znakomicie. Kurniewicz przed szansą, zagranie, ale niedokładne nie był. Świetny powrót Jakuba Bosackiego. Kuźba teraz znów drybluje. Kuźba przed bramkę, jest piłka w siatce, Kuźba! Z Rogowa, ale jeszcze poczekajmy na potwierdzenie, bo tam sędziowie byli blisko.
37 minuta spotkania, trzecie trafienie dla zespołu gospodarzy i autorem tej bramki grający z
Ustawiony z prawej strony. I kończy to Kozłowski! Ale znakomicie. Zawodnicy z Rogowa! Jest szansa, Majchrzak! Majchrzak zagrywa jeszcze! I jest piłka w bramce, nie dostrzegłem, który to zawodnik kończył. Chyba Mirosław Popiołek jest autorem tego trafienia. Skupiony w bramce Kitkowski. Zaczął Barysenka. I teraz jest lupa! I jest dobitka Makowskiego. Selner znalazł Makowskiego! Jeszcze dobitka Dawid. Już zagranie do półkola, jest szansa. Hulbuj broni jednak Hulbuj wciąż przy piłce Rogowianie. Majchrzak, trudna piłka. Jest szansa, Śliwiński i jeszcze Bratkowski. Ale jeszcze przy piłce gracze z Rogowa, uderzenie! Szansa. Jest trafienie Zieliński! Tam obsłużony znakomicie, to chyba Selner zagrywał i błyskawicznie ta akcja przeprowadzona przez drużynę z Torunia.
59 minuta spotkania, czwarta bramka dla zespołu gospodarzy, autorem trafienia.
Stracili Rogowianie piłkę.